Recenzował tego.
Gothica dwójkę.
Gothica dwójkę.
To trzeba obejrzeć, nie?
A jak mi to puścisz na głośniki, to ja cię zajebię.
Klocuch 2... Klocuch 12. Klocuch 12 wideo recenzji.
Kosmo cholery dostaje.
A to...
Co jest pacyfizm, nie? Ale może się to zmienić w każdej chwili.
Ale co?
Pacyfizm.
Kosmo cholery dostaje.
Ja bardziej.
Kosmo cholery. Ja z niego nie mogę, jak on mówi, kurwa cholery dostaje.
Farbą, farbą. Ja tu cholery dostaję. Tak to było.
Jak ja tego słucham, to cholery dostaje.
Pilduj się.
Wypierdalać mi z tym deszczem.
Człowieki.
Idziemy na
No co za głupi pająk tańczy, nie? Zamiast bić gościa.
No mi też tak robi się, wkręcił w kółko, a...
Kosmo ogarnij.
Twarz.
<laughs>
Ja.
<laughs>
Kosmo, dobra, teraz ja mam do was plan. Mam taki plan i Kosmo musi powtórzyć swój tekst.
Nie.
Chcesz to nagrać.
No, muszę iść to, no.
Ale który tekst?
No to jeden, że mam fajne pomysły, musisz to powtórzyć.
Ale jak to było?
O, Kosmo.
Cholera, jak to było?
Cholery dostaje.
Cholery dostaję.
Farbą.
No nie tańcz.
Ja lubię tekst, bo on zawsze zajebiste i mądre pomysły.
Ej, no okej.
Ej, ktoś się pali.
Nie. Ale to jest prawda.
Ty no.
Ale kto ma dobre pomysły?
Daniel, Daniel to się nie da tak powiedzieć, nie? Bo to jest Daniel.
Lululululu.
<gasps> Pajączek! Chodź tam.
Szkielet! Pali się, zabić go. Zabić.
Dobra, chodź go lasie.
I on mnie walnąć nie może, ale debil. Chodź ty tak, ty. Czwarty.
Nie obrażę się, jak go zbijesz, nie? Nie wiem, że znowu się zbugował, nie? Patrzy na swój tyłek. No mój pająk.
Jeszcze raz.
Co?
Jeszcze.
This is Swimmer, believe me.
Ja tu szukam człowieka. Nie denerwuj.
Nie.
Farbą.
A ja
No ty debilu waszłeś na kaktusa, a się dziwię, co on mi tu
mam cały schemat alchemii w Minecrafcie.
Alchemii.
Piwnicy.
Allah,
Alchemii powiedziałem, ciotki.
Ja powtarzam to, co powiedział Loczo.
Dobra, nara wam, kończymy to.
Czemu?
Ej, świątynia! Jest jaka piękna
A, myślałem, że już wyłączasz.
Chciałem, żebyście byli sławni, a wy co?
Nie wiem, no ja tam czekam, co ty tam robisz w ogóle.
Jeszcze sobie myszką po pulpicie.
Świątynia.
Aha.
Jak świątynia?
Ale hej.
O, znalazłem. Jestem Biba, jest Biba, jest Biba. Bo widzę, że tu jest, widzę wełna, a zawsze wełnę podpierdala.
Titek?
No.
A takie mam pytanie do ciebie. Ile ty w ogóle masz lat? Bo po twoim głosie się to ciężko wywnioskować.
Tyle ile trzeba.
<laughs>
Ile ty?
Jestem w twoim wieku, idioto.
O, to miło.
Tak?
Jaka teraz będzie biba?
A zeksplorowana w dupę z tym.
Ile tego na działce leży, nie?
O ile chodzisz do pierwszej gimy, to jestem w twoim wieku.
Dajcie mnie tam.
Chodzę do pierwszej gimby.
O to.
O, Daniel też, ona jest rok starszy. Daniel.
Zamknij! Zamknij!
<laughs>
Teraz taki cwany, bo on Skype'ie gadamy, nie?
Wszyscy cię hejtują, człowieku, w klasie.
Nieprawda.
Nawet pani ta... Jak ona jest?